Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku M C I, osiemdziesiąty drugi odcinek, piątek. Lecimy z kolejnymi waszymi przedmiotami. Dobra. Pierwszy przedmiot od użytkownika Filoski, Sherlock Holmes. Można go postawić przy komputerze i będzie robić nam przedmioty do M C I. To jest oczywiście przedmiot troll. Sherlock Holmes, czyli czynny, że tak powiem, uczestnik naszego programu. Dobra, lecimy dalej. mister J K, Shotgun. Po wystrzale wyrzuca chmurę kul, które ranią przeciwnika. Gdy wszystkie kule trafią we wroga, on natychmiastowo umiera. Po każdym wystrzale trzeba czekać półtorej sekundy na kolejny strzał. Amunicją jest żelazo. Gratuluję. Dobra, lecimy dalej. mister Roger, trawiasty łuk. Gdy stoimy na bloku trawy, daje dodatkowe trzy damage'a. Obrażeń. Gdy stoi się na innym bloku, zdaje dwa damage'a mniej. Możliwe do wydropienia z trawy. dwa dziesiąte procent szansy. Posiada tylko sześćdziesiąt użyć. Kopiecie sobie nasiona, to nagle łuk, okej. Dobra, Sir Emanuel, Ender i Wanda. <laughs> Wither, mm, zwierzak. Istnieje jeden procent szans na drop statuetki. Postawiona odstrasza wszelkie moby w promieniu trzydziestu kratek. Gratuluję zmieszczenia, mm, Withera na, nie wiem, dziesięciu, jedenastu, dwunastu pikselach. Wow. Trebron. E, Tukranium pozwala na handel z, przedmi-, z potworami. Po osiemnastu sekundach, e, potwór ma szansę cię wykryć, nie posiada pancerza i za pierwszym atakiem niszczy się. Oho. Okej, jejska skrzydła wampira. Nie można ich skraftować, jeden procent szans na otrzymanie ich z nietoperza. Pozwalają na lot przez jedną minutę, potem trzeba wylądować chociaż na pięć sekund. Daje efekt Night Vision, brak obrażeń od upadku. Ekwipunek, zbroja. To byłoby ciekawe, jeśli rzeczywiście z nietoperza by coś wylatywało. Okej. mister Matrix trzysta czternaście, Slime Strzała. Slime Strzała po trafieniu w gracza lub dowolnego moba dostaje efekt slowness pięć na trzy sekundy oraz nie może wykonać żadnego ataku przez pół sekundy. Podoba mi się ten przedmiot ze względu na to, że jest on tak wyrównany, że nie jest ani zbyt pro, ani zbyt słaby. Ok, lecimy dalej. Adam trzy jeden zero jeden dwa tysiące dwa, Słój. Działa niczym butelka, jednak wszystkie mikstury czasowe będą trwać trzy razy dłużej. Na wypicie słoju potrzebujemy dziesięć sekund. W stole alchemicznym może znaleźć się tylko jeden taki słój. Wow, niezłe, gratuluję. Dobra, Babar pięćdziesiąt pięć gra, smażona pianka dodaje trzy punkty głodu, dziesięć craftingu. Pianka z tortu. Kurde, ciekawe, ciekawe jakby to wyglądało, ale tak czy inaczej gratuluję tutaj kreatywności. Dziękuję za wszystkie podesłane, e, prace, dziękuję również, e, osobom, które dostały się dzisiaj do odcinka. E, no i cóż, kolejny odcinek M C I pojawi się jutro. Dokładnie tak, wyjątek w sobotę, a to ze względu na nasz maraton. Jutro pojawi się specjalny odcinek M C I z większą ilością przedmiotów, więc zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. Dobra, teraz, y, się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro na maratonie. Jeśli, e, jeszcze nic o tym nie wiecie, zapraszam na kanał i spójrzcie na baner. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!